Zadanie trzecie i czwarte, lista pierwsza, twierdzenie Bezout. Tutaj mamy takie polecenie w zadaniu trzecim. Uzasadnij, że liczba a jest pierwiastkiem wielomianu W, a następnie wyznacz jego pozostałe pierwiastki. Czyli musimy uzasadnić, bo tutaj z tego co napisali, no to liczba a jest pierwiastkiem wielomianu, a musimy to uzasadnić, że ona faktycznie tym, tym pierwiastkiem jest. To wiemy, że jeżeli jakaś liczba jest pierwiastkiem wielomianu, no to będzie on podzielny bez reszty przez x minus dwa, ale też jeżeli jest pierwiastkiem wielomianu ta dwójka, to wiemy, że w od dwa będzie zero, więc to sprawdzamy, czy w od dwa jest zero. To wtedy, jeżeli będzie zero, to wtedy znaczy, że a jest pierwiastkiem wielomianu. Czyli podstawiamy za x dwójkę, czy będzie osiem plus osiem minus dziesięć minus sześć, tu wychodzi nam zero, czyli faktycznie skoro w od dwa jest zero, to liczba a jest pierwiastkiem e, wielomianu. Można napisać takie słowne uzasadnienie, że, e, że dwa jest pierwiastkiem wielomianu, ponieważ w od dwa jest równe zero. I teraz musimy jeszcze wyznaczyć pozostałe pierwiastki wielomianu i jak to zrobić? No to jeżeli wiemy, że ten wielomian jest, ma pierwiastek dwa, to wiemy, że jest on podzielny przez x minus dwa. Tu korzystamy z twierdzenia Bezout. I teraz ten wielomian sobie przez to x minus dwa dzielimy. Po to, żeby te pozostałe pierwiastki znaleźć, to najlepiej rozłożyć ten wielomian na iloczyn. Czyli sobie dzielimy, czyli tutaj będzie x do trzeciej na x to jest x kwadrat. Tutaj nie tłumaczę dokładnie, w jaki sposób dzielę, bo dzielenie już omawialiśmy. Tu będzie minus x do trzeciej, później x kwadrat razy minus dwa to będzie plus dwa x kwadrat. Następnie tu nam się ładnie skróci, teraz mamy cztery x kwadrat minus pięć x minus sześć, tu dzielimy, czyli będzie plus cztery x minus cztery x kwadrat plus osiem x. Znowu dodajemy i tu nam wyjdzie trzy x minus sześć i znowu dzielimy na x minus dwa, czyli wyjdzie nam plus trzy, tu będzie minus trzy x plus sześć i teraz się ładnie wszystko poskraca. I faktycznie się okazało, że ten wielomian jest podzielny przez x minus dwa, czyli twierdzenie Bezout e, ładnie tutaj, e, no ładnie tutaj udowodniliśmy, że to wszystko ma sens. I teraz tak, e, teraz skoro możemy już ten wielomian zapisać jako iloczyn, że to jest x kwadrat plus cztery x plus trzy razy x minus dwa, to żeby uzyskać pozostałe pierwiastki tego wielomianu, to muszę każdy, to muszę tutaj przyrównać ten iloczyn do zera. No i teraz jak, jak dam to x kwadrat plus cztery x plus trzy do zera, no to wyjdą mi z tego pozostałe pierwiastki wielomianu. Czyli rozwiązuję sobie takie równanie. No i liczę deltę, będzie szesnaście minus dwanaście to jest cztery i wyciągam pierwiastki. X jeden będzie minus b, czyli minus cztery plus pierwiastek z delty, czyli dwa na dwa a, czyli na dwa. No to mi z tego wyjdzie minus dwa na dwa, czyli minus jeden i drugi pierwiastek to będzie minus cztery minus dwa, czyli minus sześć na dwa to będzie minus trzy. Czyli w ten sposób wyznaczam pozostałe pierwiastki, pozostałe pierwiastki tego wielomianu. Jeżeli chodzi o odpowiedź B, to tutaj Wam, to tutaj Wam pokażę, jaka jest odpowiedź i spróbujcie sami ten przykład wykonać. To jest bardzo podobny przykład. I zadanie czwarte. Oblicz, dla jakiej wartości parametru n, m wielomian jest podzielny przez dwumian. Czyli wiemy, że ten wielomian jest podzielny przez taki dwumian, jeżeli pierwiastkiem wielomianu będzie minus dwójka. Czyli w od minus dwa musi być równe zero. No i tą wiedzę tutaj podstawiamy pod ten wzór wielomianu, czyli w od minus dwa to będzie wtedy, jak za x wszędzie postawiam minus dwójkę, no to tu będzie minus osiem plus dwa m minus jeden, minus dwa do kwadratu to jest cztery, czyli razy cztery, minus trzy razy minus dwa to będzie plus sześć i plus dwanaście. I to mi musi wyjść zero. Minus osiem i teraz takie równanie rozwiązuję, plus osiem m minus cztery plus osiemnaście równa się zero, czyli osiem m równa się, tu po lewej stronie wychodzi mi sześć, czyli po lewej będzie minus sześć, czy po prawej osiemnaście minus dwanaście, tak, to jest sześć, na prawą stronę przychodzi będzie minus sześć i dzielimy na osiem obustronnie, czyli m będzie równe minus sześć ósmych, czyli minus trzy czwarte. Czyli dla takiego m ten wielomian będzie przez ten dwumian x plus dwa podzielny.